W naprawdę nie wiem, co mam ze sobą zrobić. Nie wiem, nie wiem totalnie, co się dzieje, po prostu. Nie wiem, Marta, Marta, jeżeli ktoś kurwa zabroni mi się rozmawiać ze mną, albo. <gryw> jakkolwiek cię naprowadza na to, żeby po prostu kurwa unikać mnie. Proszę, proszę, dajcie. Dajcie. Dajcie mi chwilę. Potrzebuję jednak dłuższej chwili na ogarnięcie tego wszystkiego, bo. No za dużo po prostu wziąłem na swoje barki i, I nie radzę sobie z tym wszystkim Nie chcę naprawdę nikomu robić pod górkę Nie chcę nic, nic Nie chcę nic zrobić źle Więc potrzebuję po prostu przerwy od tego wszystkiego I W mnie to dojechało Ja wiem, że teraz każdy influencer, każdy reklamodawca powiedziałby, że, że to nie ma sensu Żeby w ogóle coś takiego dodawać Ale ja, ja biorę odpowiedzialność W tym momencie za strasznie Myślałem, że będę lepiej o wiele znosił Tą właśnie mityczną samotność, ale także ja na koniec jeszcze tylko przepraszam, jeżeli kogoś zawiodłem kiedyś moimi czynami i mam nadzieję, że jeszcze zobaczymy kiedyś.